I przejdziemy teraz do zadań, obliczenia stechiometryczne zadania. Zadanie pierwsze. Oblicz, ile gramów CO2 powstanie, czyli dwutlenku węgla, podczas spalania 100 gramów węgla. Czyli mamy reakcję spalania węgla, czyli węgiel plus tlen daje tlenek węgla 4, czyli CO2, bo węgiel jest czterowartościowy, tlen jest dwuwartościowy, skraca się na krzyż i dlatego mamy CO2. Interpretacja molowa jest taka, że 1 mol atomu węgla reaguje z 1 molem cząsteczek tlenu i powstaje 1 mol cząsteczek dwutlenku węgla. Dlaczego 1? No bo tu wszędzie są jedynki w równaniu reakcji, a jedynek w chemii się nie pisze. No i teraz przejdźmy na zapis masowy. Mamy, proszę zobaczyć, układ okresowy. Tu mamy węgiel. Węgiel ma 12, czyli 1 mol atomów węgla waży 12 gramów. Prawda? 1 mol cząsteczek tlenu waży 32 gramy, bo 2 razy 16. No i w związku z powyższym 1 mol dwutlenku węgla waży 12 plus 32, 44 gramy. No, możemy z tego zrobić prawo zachowania masy, jakbyśmy potrzebowali. 12 plus 32 jest na pewno 44. Dobrze, możemy już skasować układ okresowy. Teraz wrócimy do naszego zadania. Oblicz, ile gramów CO2, czyli naszą niewiadomą jest dwutlenek węgla, powstanie podczas spalania 100 gramów węgla. Wiemy, że z 12 gramów węgla powstaje 44, a ze 100 x. I możemy ułożyć taką prostą proporcję, że 100 gramów do 12 gramów, to tak jakby tu była kreska ułamkowa, ma się tak samo jak x do 44 gramów. Czyli tak jakby tu była kreska ułamkowa. No, Rozwiązujemy na krzyż, czyli x razy 12 gramów równa się 100 gramów razy 44 gramy. Dzielimy obustronnie przez 12 gramów i mamy, że x równa się kreska ułamkowa 100 gramów razy 44 gramy przez 12 gramów. Tu się gramy jedne skrócą. O, zostanie wynik w związku z tym w gramach. I używamy kalkulatora. 100 razy 44 podzielone przez 12 równa się 366,6666, czyli w przybliżeniu 366,7 grama. Czyli odpowiedź by była, że ze spalenia 100 gramów węgla powstanie 366,7 gramów dwutlenku węgla, tlenku węgla 4. No i proszę teraz samemu spróbować się z podobnym zadankiem, tylko teraz mamy ile gramów SO2 powstanie podczas spalania 100 gramów siarki. Napisać sobie równanie, interpretację molową i za chwilę pojawi się rozwiązanie. I podaję rozwiązanie. Tu mamy równanie reakcji, interpretację molową i mamy tu, a tu naniesione są dane 100 gramów siarki i niewiadoma XSO2. Budujemy proporcję. Proporcja zostaje tutaj rozwiązana. Wychodzi 200 gramów, ze 100 gramów 200 gramów. Ale proszę zobaczyć, skoro z 32 gramów siarki powstaje 64 gramy SO2, czyli dwa razy więcej, czyli ze 100 gramów można by w ogóle nie licząc i napisać 200. No ale oczywiście rozwiązaliśmy proporcję. No i piękna odpowiedź, ze 100 gramów siarki otrzymano 200 gramów SO2. No i zadanie następne. No i zadanie drugie. Ile moli amoniaku NH3 można otrzymać w reakcji 3 moli azotu z wodorem? Oczywiście pierwsze co to reakcja chemiczna. Reakcja azotu z wodorem. Przy czym azot i wodór to są gazy, więc musimy pisać cząsteczkowo, bo tak one fruwają w powietrzu. I powstaje amoniak NH3. Bardzo ważną rzeczą w tym wypadku jest dobranie współczynników reakcji, żeby lewa równała się prawa. Skoro tu są dwa azoty, to tu musi być dwójeczka.
2 razy 3 jest 6 wodorów, czyli tu musi być trójeczka, bo 3 razy 2 jest 6. No i teraz interpretacja molowa. 1 mol cząsteczek azotu reaguje z 3 molami wodoru i powstają 2 mole cząsteczek amoniaku. A o co nas się pytają w zadaniu? Ile moli amoniaku, czyli to jest X, można otrzymać w reakcji 3 moli azotu, czyli azotu mamy 3 mole, prawda? Możemy oczywiście stworzyć proporcje, tak jak w poprzednich zadaniach, czyli napisać 3 mole do 1 mola ma się tak samo jak x do 2 moli. To jest poprawnie, ale proszę zobaczyć inaczej. Z 1 mola azotu powstają 2 mole amoniaku. To z 3 moli azotu? No i teraz słusznie wszyscy mówią, no oczywiście, że 6 moli. Dwa razy więcej. I sprawdźmy, czy rzeczywiście tak jest matematycznie. Czyli x równa się, kreska ułamkowa. Warto pamiętać, że to, co jest naprzeciw x, zawsze jest w mianowniku, żeby skrócić obliczenia. Tak? Czyli w mianowniku będzie 1 mol, a w liczniku to razy to, czyli 3 mole razy 2 mole. Mole się oczywiście skróciły pojedynczo i wyszło nam oczywiście 6 moli. Proszę zobaczyć, jak fajnie to wygląda. Jeśli dobrze napiszemy równanie, to rozwiązanie się będzie nam samo narzucać. No i teraz proszę spróbujemy ćwiczenie analogiczne samodzielnie. No i proszę spróbować samodzielnie zadanie drugie A. Ile moli wody można otrzymać w reakcji 5 moli wodoru z tlenem? Reakcja, interpretacja molowa i proszę spróbować. Za chwilę pojawi się rozwiązanie. No i podaję rozwiązanie. Napisaliśmy równanie reakcji. Ważne, żeby dobrać współczynniki, bo bez tego nie uda się. Mamy interpretację molową i tu mamy dane już szukane. Mamy 5 moli wodoru i ile z tego tlenu. No i oczywiście ja tu stworzyłem proporcję, rozwiązałem, ale proszę zobaczyć, że odpowiedź jest oczywista bez obliczeń. Skoro z 2 moli wodoru powstają 2 mole wody, to z 5 moli wodoru również 5 moli wody i cała wielka odpowiedź. Jeżeli tak zrobiliście, to gratuluję, zadanie trzecie.
Zadanie trzecie. Reakcja przebiega według przedstawionego schematu. Potas reaguje z wodą, powstaje wodorotlenek potasu i wodór, który gdzieś tam sobie z tego środowiska reakcji będzie uciekał. I pytają się, ile decymetrów sześciennych wodoru wydzieli się podczas reakcji 20 gramów potasu właśnie z tą wodą. I przepiszmy sobie to równanie reakcji 2K plus 2H2O powstaje 2KOH plus H2. Interesuje nas tylko tak naprawdę potas, którego mamy 20 gramów. O. I interesuje tak naprawdę w tym zadaniu wodór, który jest naszą niewiadomą i go chcemy mieć w decymetrach sześciennych. O to się pytają, ile decymetrów sześciennych wodoru się wydzieli. Przeprowadzamy interpretację molową. Mamy 2 mole potasu i 1 mol cząsteczek wodoru. Zaglądamy w układ okresowy, jaką ma masę 1 mol potasu. Masa molowa potasu to jest 39 gramów na mol, więc razy 2 to będzie 78 gramów. Natomiast my wiemy, że 1 mol dowolnego gazu w warunkach normalnych zajmuje objętość 22,4 decymetra sześciennego. Czyli 1 mol naszego wodoru zajmuje objętość 22,4 decymetra sześciennego. I co żeśmy się w tym momencie dowiedzieli? Bardzo ważną rzecz, że z 78 gramów potasu w tej reakcji powstaje 22,4 decymetra sześciennego wodoru, czyli z 20 gramów powstanie odpowiednio mniej. I dlatego możemy zbudować proporcję. 20 gramów do 78 gramów ma się tak samo jak x do 22,4 decymetra sześciennego. Rozwiązujemy naszą proporcję. To, co naprzeciwko x jest pod spodem, prawda? Czyli x równa się 78 gramów w mianowniku, 78 gramów w mianowniku, w liczniku jest 20 gramów razy 22,4 decymetra sześciennego. Oczywiście gramy nam się pięknie skracają i zostanie nam wynik tak jak potrzeba w decymetrze sześciennym. Startujemy z kalkulatorem oczywiście i mamy 20 razy 22,4 I podzielić przez 78 równa się 5,7 decymetra sześciennego. Decymetra sześciennego, czyli odpowiedź w reakcji 20 gramów potasu wydzieli się 5,7 decymetra sześciennego wodoru. O. I zadanie do samodzielnej próby. Reakcja przebiega według schematu. Tym razem sód reaguje z wodą, powstaje wodorotlenek sodu i wodór. I pytają się, ile decymetrów sześciennych wodoru wydzieli się podczas reakcji 10 gramów sodu z tą właśnie wodą. Proszę spróbować samodzielnie. Za chwilę pojawi się rozwiązanie. No i przedstawiam rozwiązanie. Piszemy równanie reakcji, sód z wodą, prawda? Tu piszemy, co mamy dane, 10 gramów, co mamy szukane, interpretacja molowa 2 mole, 1 mol. I 2 mole sodu ważą 46 gramów, bo 2 razy 23, a 1 mol wodoru wiadomo 22,4 decymetra sześciennego. Budujemy proporcje, rozwiązujemy na krzyż i po obliczeniach wychodzi 4,9 decymetra sześciennego wodoru. Czyli w reakcji 10 gramów sodu z wodą wydzieli się 4,9 decymetra sześciennego wodoru. Mam nadzieję, że tak wyszło. Jak nie, to można zawsze cofnąć, powtórzyć. Dziękuję. Do następnej lekcji.